Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj wam pokażę, jak mieć więcej F P S-ów w Fortnite, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, na początku uruchomcie sobie Fortnite'a, a następnie przejdźcie sobie do ustawień. W kategorii grafika, w sekcji ekran, tryb okna zmieniamy sobie z pełnoekranowy w oknie, bądź w oknie na pełny ekran, a rozdzielczość ustawiamy sobie na tyle, ile posiadamy rozdzielczości w monitorze. U mnie jest to tysiąc siedemset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Tutaj w synchronizacji pionowej możecie sobie tą opcję włączyć bądź wyłączyć, bo jedynie co robi, no to ogranicza liczbę klatek do tylu, ile posiadacie odświeżania w monitorze. Czyli jak posiadacie sto czterdzieści cztery herce w monitorze, no to ustawi wam sto czterdzieści cztery klatki. Więc możecie tą opcję włączyć bądź wyłączyć, jest to zależne od was. Tutaj limit liczby klatek na sekundę, to sobie ustawiacie indywidualnie. Tryb renderowania, tutaj zmieniacie sobie z DirectX jedenaście na wydajność, dzięki czemu będziecie mieli więcej F P S-ów. Tutaj kategorię grafika możecie sobie całkowicie pominąć, ponieważ to ustawiacie wszystko indywidualnie. I jeszcze mamy dwie ostatnie kategorie, czyli jakość grafiki, tryb wydajności i zaawansowane ustawienia grafiki. Tutaj w rozdzielczości trzy D możecie ustawić sobie to na sto procent bądź na dziewięćdziesiąt procent. To są akurat dwie takie najlepsze opcje, jeżeli chcecie mieć troszeczkę więcej klatek, ale żeby też widzieć, no, zdecydowaną większość obiektów, no to ustawcie sobie to na dziewięćdziesiąt, ale ja mam ustawię na sto. Tutaj w odległość widzenia ustawcie to sobie na epicką. Jakość tekstur możecie to sobie ustawić na średnią, ale ja zalecam to też ustawić na niską, ponieważ tak będziecie mieli więcej klatek. I jakość modeli, jeżeli chcecie widzieć akurat budynki, wszystko co jest budowane za pomocą materiałów w lepszej jakości, możecie to ustawić na wysoką, bo jestem do tego przyzwyczajony, ale możecie to ustawić na niską, jest to zależne od was. I ostatnie dwie opcje, czyli wyświetlanie liczby klatek, ustawcie to sobie na włączone i przeczytaj dane dotyczące wydajności, ustawcie to na wyłączone. Kiedy to zrobicie, to możecie już kliknąć zastosuj i musicie uruchomić ponownie grę. Po zestartowaniu gry możecie teraz sobie Fortnite'a wyłączyć i teraz musimy przejść sobie do launchera Epic Games, więc to teraz zróbcie. Po uruchomieniu launchera przechodzicie sobie teraz do biblioteki i tutaj w filtry ustawcie sobie w zainstalowane i tutaj pewnie będziecie mieli Fortnite'a. Następnie klikamy w te trzy kropeczki i przechodzimy do opcji. I tutaj pokażę wam rzeczy, które warto sobie wyłączyć i co one dokładnie robią. Kampania ratowania świata. Jeżeli w ogóle gracie w ten tryb, możecie zostawić to sobie włączone. Jednakże jeżeli nie gracie, tak jak przykładowo ja, no to sobie tą opcję wyłączcie. Przez to zaoszczędzicie piętnaście gigabajtów, więc to jest całkiem sporo. Tekstury wysokiej rozdzielczości. Jeżeli gracie ogólnie w Fortnite w wysokiej jakości i chcecie, żeby cała grafika wyglądała jak najładniej, no to możecie to zostawić włączone, jednakże mi bardziej zależy na F P S-ach, więc ja mam to wyłączone.
Shadery D X dwanaście, jeżeli korzystacie z systemu D X dwanaście, to jest głównie wykorzystywane, aby sobie albo zoptymalizować, albo mieć jeszcze lepszą grafikę w Fortnite, no to możecie mieć to włączone, ale no ja zazwyczaj mam to wyłączone, bo ja tego w ogóle nie korzystam. I wstępne pobieranie transmitowanych elementów. Jeżeli chcecie, żeby wam co to nie pobierały się elementy podczas grania, żeby wam nie renderował komputer, przez co będziecie mieli mniej F P S-ów, bo jednak troszeczkę to zużywa mocy obliczeniowej komputera, to możecie włączyć tę opcję, jednakże jeżeli wam zależy na miejscu, no to możecie to sobie wyłączyć, przez co zaoszczędzicie siedem i pół gigabajta. I ostatnia rzecz, czyli dodatkowe języki. Jeżeli gracie w Fortnite'a w języku polskim, no to zostawcie polskie sobie włączone i powyłączajcie sobie inne języki, bo pewnie z nich nie będziecie korzystać. I jak to zrobicie? No to klikacie zastosuj, czekacie dopóki wam się już wszyściutko tam nie pousuwa lub nie doda i potem możecie to sobie już wszystko zamknąć. Teraz pokażę wam jeszcze trzy opcje, które warto sobie zrobić na komputerze, aby uzyskać jeszcze więcej F P S-ów. Klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na pulpit, klikamy pokaż więcej opcji, jeżeli posiadacie Windows jedenaście i przechodzimy do panelu sterowania nvidia. Następnie w panelu sterowania nvidia klikamy w wyreguluj ustawienia obrazu, korzystając z podglądu. I tutaj na początku klikamy prefer-, stosuj preferencje użytkownika, podkreślając wydajność. Zmieniamy to ze zrównoważone na wydajność, klikamy zastosuj, a następnie, kiedy nam się to zrobi, no to klikamy uzyskaj zaawansowane ustawienia trzy D, klikamy zastosuj i teraz klikamy przejdź do ustawień. I tutaj skopiujcie sobie wszystkie ustawienia, które ja posiadam. Więc będę sobie teraz zjeżdżać na sam dół. Możecie sobie zatrzymywać filmik w dowolnym momencie, ażeby sobie wszyściutko skopiować u siebie. I kiedy sobie już wszyściutko sobie skopiujecie, no to możecie teraz sobie zamknąć panel sterowania nvidia i przejść do następnego kroku. Przedostatnim krokiem jest przejście do panelu sterowania. Więc teraz kliknijcie w wyszukaj, wyszukajcie panel sterowania i otwórzcie ten program. Następnie przejdźcie do ułatwienia dostępu, Centrum Ułatwień Dostępu. Następnie kliknijcie w zwiększ widoczność zawartości ekranu i tutaj na początku wyłączcie tą pierwszą opcję w dużym kontraście. Następnie zjedźcie sobie na sam dół i włączcie sobie taką opcję jak wyłącz wszystkie niepotrzebne animacje, jeśli to możliwe. I po zaznaczeniu tego musicie kliknąć sobie zastosuj i po zastosowaniu tego ustawienia cofamy się do głównego menu i przechodzimy do systemu zabezpieczenia. Następnie przechodzimy do opcji zasilania i tutaj w planach preferowanych zmieniamy sobie ze zrównoważony na wysoką bądź najwyższą wydajność. I po zaznaczeniu, e, opcji teraz możemy się znowu cofnąć. Klikamy następnie w systemie na zezwalaj na dostęp zdalny, klikamy sobie właśnie tą opcję, a następnie w właściwości systemu wyłączamy opcję w pomocy zdalnej, a dokładnie zezwalaj na połączenia pomocy zdalnej z tym komputerem.
I teraz ostatnią rzeczą jest kliknięcie w zaawansowane, w sekcji wydajność. Klikamy ustawienia i tutaj w opcji wydajności zmieniamy sobie z niech system Windows wybierze optymalne ustawienia na niestandardowe. Wszyściutko sobie wyłączamy poza tymi czterema opcjami, czyli pokaż miniatury zamiast ikon, pokaż zawartość okna podczas przeglądania, użyj cieni dla etykiet i wygładź krawędzi czcionek ekranowych. Po zrobieniu tego klikamy sobie zastosuj, możemy to sobie wszyściutko zamknąć i przechodzimy do ostatniego kroku. Ostatnią rzeczą jest przejście do ustawień Windowsa, więc teraz klikamy w Start, następnie klikamy ustawienia i tutaj przechodzimy na początku do kategorii System i klikamy powiadomienia. Powiadomienia sobie wyłączamy, następnie zjeżdżamy na sam dół, rozwijamy ustawienia dodatkowe i wyłączamy te trzy opcje. Teraz się cofamy, klikamy w pamięć i tutaj w pamięci uruchomimy czujnik pamięci, a następnie do niego przechodzimy. I tutaj na początku włączamy zadbaj o bezproblemowe działanie systemu Windows. Dodatkowo uruchom czujnik pamięci. Polecam wam ustawić sobie to na co tydzień. Usuwaj z mojego kosza pliki ustawiamy na co trzydzieści dni i usuwaj pliki z folderem pobrane nigdy. I możecie teraz uruchomić czujnik pamięci. Następnie się cofnijcie, przejdźcie do zalecenia dotyczące czyszczenia. Jeżeli tutaj macie coś do usunięcia innego niż pobrane, no to oczywiście sobie pousuwajcie. Jednakże pobranych nigdy rzeczy z, z sekcji pobrane nigdy nie usuwajcie, ponieważ pewnie z nich korzystacie, a nie chcecie, żebyście to stracili. Teraz się cofnijmy i przejdźmy sobie do kategorii aplikacje. Tutaj klikamy Autostart, a następnie tutaj w sortuj według w prawym górnym rogu klikamy na wpływ na uruchamianie i wyłączamy jak najwięcej aplikacji, z których nie korzystacie, bądź chcecie, żeby się one uruchamiały podczas startu systemu. Po zrobieniu tego możecie teraz się cofnąć, klikacie odtwarzanie wideo i tutaj w automatyczne przetwarzanie wideo tą pierwszą opcję sobie wyłączamy i drugą opcję wyłączamy, a dokładnie oszczędzanie przepustowości sieci. Teraz przechodzimy sobie do kategorii granie, przechodzimy do sekcji Game Bar i Game Bar wyłączamy, ponieważ pewnie z niego nie korzystacie. Cofamy się, przechodzimy do ujęcia, ujęcia, a dokładnie w preferencje nagrywania też sobie wszyściutko wyłączamy. Cofamy się, przechodzimy do trybu gry i tryb gry sobie możemy albo włączyć, albo wyłączyć. Jest to zależne od tego, jak komputer będzie, będzie na to reagować. U mnie akurat zyskałem sobie F P S-y, jednakże jeżeli tracicie po włączeniu trybu gry, no to sobie to wyłączcie. Przedostatnią sekcją jest prywatność i zabezpieczenia. Klikamy to sobie, następnie przechodzimy sobie do sekcji ogólne i tutaj wyłączamy wszystkie pięć opcji. Teraz się cofamy, przechodzimy do mowy i mowę też sobie wyłączamy. Cofamy się, przechodzimy do personalizacji pisma i tą opcję też wyłączamy. I cofamy się, przechodzimy do diagnostyki i opinie i tutaj też wszyściutko wyłączamy.
Teraz klikamy sobie w znajdź ustawienie i tutaj musimy sobie wyszukać ustawienia grafiki i na to klikamy. Jeżeli przejdzie Wam od razu do grafika, no to jest super. Jednakże, jeżeli Wam przejdzie do wyświetlacza, no to zjedźcie na sam dół i w powiązane ustawienia będziecie mieli grafika i musicie na to kliknąć. I teraz Wam pokażę, jak dodać Fortnite'a. Aby dodać tutaj Fortnite'a, musicie teraz kliknąć w przeglądaj, a następnie musicie przejść do dysku, w którym macie zainstalowanego Fortnite'a. U mnie jest to akurat dysk lokalny C, więc sobie go otwieram. Następnie przechodzimy sobie do folderu Program Files. Następnie zjeżdżamy niżej, dopóki nie znajdziemy folderu Epic Games. Otwieramy go sobie i tutaj otwieramy sobie folder Fortnite. Następnie otwieramy folder Fortnite Game, Binaries, Win sześćdziesiąt cztery i tutaj posiadamy kilka akurat launcherów Fortnite'a. Jednakże interesuje nas Fortnite Client Win sześćdziesiąt cztery shipping kropka exe, ponieważ akurat on najwięcej waży, więc to jest właśnie ten program, który szukamy. Klikamy go teraz, a następnie klikamy dodaj. I po dodaniu go powinniście go mieć troszeczkę niżej, a dokładnie tutaj, w sekcji Fortnite. Klikacie teraz opcję i tutaj zmieniacie z zezwól systemowi Windows na podjęcie decyzji, zmieniacie to na wysoką wydajność i klikacie zapisz. I zanim wyjdziecie sobie już z ustawienia Windowsa, no to kliknijcie w zmień domyślne ustawienia grafiki na samej górze i włączcie sobie planowanie przyspieszonego sprzętowo procesora G P U i optymalizację do gier w oknie. I po zrobieniu tego możecie to sobie zamknąć i teraz możecie na spokojnie grać w Fortnite'a. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!